Leci elegancko.
O, coś w tym sensie. Świeżo naostrzyłem te wiertło. Chodzi o to, żeby ten ząbek się schował tutaj. Musimy jeszcze troszkę, kurde, by ten. Jeszcze troszkę wywiercić. Właściwie już powinno pasować, ale damy jeszcze troszkę. O. Teraz powinno być dobrze. No, tak to już może zostać. A co to w ogóle jest, co ja tutaj rzeźbię? To jest taki do taczki taki, kurde, za-, zabezpieczenie takie, kurde, do tych taczki elektrycznej, bo tam się już zesrało znowu. Że jak się pociągnie za kulka, dlatego tu musi być wyżłobione, żeby się tu sprężyna zmieściła do środka. Którą jeszcze nie mam jej i muszę ją zaraz poszukać. No, mam tu sprężyna, miałem inną, taką większej średnicy. I no jak najłatwiej sprężyna zrobić ze sprężyny, kurde, stalowy drut trzeba mieć, to jest podstawowa sprawa, nie? I zapodałem tutaj, nie wiem, to jest chyba siedem i pół czy coś takiego. O. No. I sprężyna gotowo.
Tym tylko rozciągniemy. Ona się wtedy skurczy, z tego zwęży. Tylko rozciągnąć to już idziemy do tu. Sprężyna. To jest raz. I do tej kulki też napierdzielimy farby. I tym sposobem się to sklei do kupy. O właśnie. Jak tego nie skleja, to oni to zaraz gubią. Ach. No i tak wygląda ten sznaper. To się nazywa sznaper. To chyba było po tej stronie. Tak.
A to jaki klucz jest, to ja nawet nie wiem. dziewiętnaście. Turu tu tu tu. No. Zaś jeden projekt, kurde, ogarnięty. To jest zabezpieczenie do tej taczki, żeby ona się nie ten. Tu jeszcze podkładka przychodzi, to wszystko będzie pasować, to jest ok. No kurczę, nie wiem, czy to będzie, kurczę, widać, ale to jest traktorek od elektryka, kurde. Patrz, jaki, kurde, elegancki zabytkowiec. No już ciemno, kurczę, się jak zwykle nie mogłem wyrobić. Akumulator elegancki, oponki caculkowe. Kurczę, to nie będzie nic widać, bo ciemno już jest. Jeszcze zakryty plandeką, żeby się nie zakurzył. A fajnie na przyczepka w los, nie? Zobaczcie, kurde, jaki skubaniec. Ajsier. No tu ma dobrze, kurde. Pomiędzy innymi traktorkami sobie mieszka na razie. Bo to jest tak, że ja tego nie rozbierałem, to Jarek rozbierał i ja teraz nie wiem, kurde, jak to tu właściwie było. Gdybym to rozebrał, to bym wiedział, jak to ma być. A, pierdzielili gówniany patent jakiś taki. Dlatego to się już, dlatego to się już trzy razy zesrało, kurde. Jarek to trzy razy naprawił i dalej nie działało to pierństwo. Ach, to do góry się chyba klapuje. Zaraz, zaraz, kurde. Tak. To się ciągnie. Do góry klapuje i na dół. To jednak tak chyba jest dobrze.
Tak nie idzie wykiprować. Teraz jak to pociągniemy i nacisniemy, to idzie. No. Dobra. Jeszcze tylko trochę smaru tam damy. No, tak ten wichajster tu ma działać. Smaru jeszcze tam dołożę. Smaru tam jeszcze dołożę.